Chyba zbyt rzadko doceniamy, jak ogromną rolę w nowoczesnych grach spełnia animacja proceduralna. To, że postacie w grach potrafią stawiać stopy na schodach, wyglądając przy tym naturalnie, to właśnie jej zasługa. Bez wątpienia bez niej gry byłyby mniej realistyczne. Dlatego właśnie tak ciekawym przejawem animacji proceduralnej jest efekt szmacianej laleczki, czyli ragdoll. Choć sieć aż roi się od filmów pokazujących ten aspekt animacji od prześmiewczej strony, ragdoll to nie przelewki. Twórcy od lat głowią się, jak uczynić ten efekt bardziej realnym. Jednak po kolei. Ragdoll to symulacja kończyn i ciała, najczęściej ludzkiego. Ciało to musi mieć szkielet stworzony ze sztywnych części połączonych ze sobą stawami mającymi ograniczenia kątowe. Brzmi to bardzo zawile, ale sprowadza się do tego, że ciało i szkielet zachowują się podobnie do tych, które posiadamy. Gdybyśmy nagle przestali używać naszych mięśni, upadlibyśmy i ugięlibyśmy się w taki sposób, na jaki pozwala nam nasza anatomia. Tak samo jest w grach. Silnik fizyczny oblicza, w jaki sposób ma zachować się ciało w interakcji z otoczeniem podczas swobodnego upadku. Ragdoll występuje w znacznej części po krytycznym strzale w shooterach albo podczas spadania w niektórych grach akcji. Żeby zacząć pogadankę o ragdollu, musimy najpierw cofnąć się w czasie. Animacja w początkach gier wideo opierała się na pikselach i była tworzona ręcznie. Ustawiano piksele w różnych pozycjach, robiono animację poklatkową i starano się, żeby wyglądało to hmm, prawdziwie. Artyści używali tych ograniczonych środków, aby dać graczom jak najładniejszą możliwą animację. Tak samo ręcznie animowane były postaci stworzone z poligonów w środowiskach trzy D. I oczywiście można było zrobić animację śmierci jeden, animację śmierci dwa, animację śmierci trzy i tak w nieskończoność, ale po co, skoro gra może animować to sama? Z pomocą w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku przyszła gra Jurassic Park Trespasser, pierwsza gra w historii używająca efektu ragdoll i w ogóle zaawansowanego jak na tamte czasy silnika fizycznego. Choć sama gra nie była zbyt dobrze oceniana, to używała wspomnianego wcześniej systemu szkieletów obłożonych siatką poligonów i tekstur, które tworzyły kształt poszczególnych stworzeń. Dinozaury, przechadzając się, miały ustaloną pozę szkieletu, jednak gdy zginęły, szkielet był wypuszczany z ryzów, a animacją zajmował się już silnik fizyczny. To sprawiało, że ich kończyny układały się tak, jak ułożyłyby się w rzeczywistości. Dlatego właśnie niepotrzebne stało się tworzenie zamkniętej ilości różnych animacji śmierci. W kolejnych latach bardzo dużo gier wykorzystywało tę technikę, przykładowo Hitman i seria Halo.
Jednak w następstwie podstawowego ragdolla pojawiła się jego usprawniona wersja, Blended Ragdoll, nazywany też czasem Active Ragdoll. Uznano bowiem, że w rzeczywistości ciała nie poruszają się całkowicie bezwładnie, szczególnie w przypadku popchnięcia lub tylko nieznacznego wytrącenia z równowagi. Wystarczy wyobrazić sobie, jak zabawnie wyglądaliby całkowicie bezwładni zawodnicy w fifie po wywróceniu przez innego piłkarza. Tę technikę można zobaczyć w G T A pięć. Postaci po upadku wciąż próbują się czegoś chwycić i utrzymać równowagę, a podczas sunięcia po zboczu albo asfalcie po zderzeniu z tirem podnoszą ręce, chroniąc głowę. Istnieje więc pewna ustalona animacja, którą ragdoll może naginać do swoich potrzeb. Ragdoll stara się utrzymać ciało w predefiniowanej pozie, ale bierze też pod uwagę otoczenie. Dlatego właśnie nogi postaci uginają się tak, by odpowiednio stać na schodach, mimo że w tle cały czas działa animacja chodzenia, trzymająca szkielet postaci w ustalonej pozycji. Efekt ragdoll jest niezwykle popularny pośród twórców niezależnych. Gry takie jak Gang Beasts, Overgrowth czy Sumotori wykorzystują go doskonale, szczególnie do gry ze znajomymi. Ciekawym przypadkiem jest też Skate trzy, który mimo posiadania dość sztywnego jak na dzisiejsze standardy ragdolla, właśnie dzięki niemu zdobył o wiele większą popularność niż poprzednie części serii. Dzięki filmom z różnymi wypadkami, gra o jeżdżeniu na desce była kupowana przez osoby niekoniecznie chcące pojeździć na desce. Efekt szmacianej laleczki stworzony został po to, by zaoszczędzić animatorom pracy i robi to doskonale. Postaci reagują z otoczeniem o wiele bardziej realistycznie niż gdyby ich ruchy były predefiniowane przez zespół animatorów. Warto zdać sobie sprawę, że każda fizyczna interakcja, zmieniona nawet odrobinę, potrzebuje też odrobinę innej animacji. W przypadku ragdolla silnik fizyczny sam oblicza, w jaki sposób ciało postaci ma się zachować, gdy spadnie ze wzniesienia albo coś w nie uderzy. Mimo że nie jest jeszcze w stanie zasymulować każdej możliwej do wystąpienia sytuacji, i tak jest ogromnym krokiem w stronę doskonale realistycznej animacji. A wy co sądzicie o ragdollu? Które gry wykorzystują go najlepiej? Napiszcie w komentarzach.